Cześć, witajcie. W jednym z poprzednich filmów wykonałem konstrukcję, która podnosi kąt nachylenia okna. Link do filmu możecie znaleźć w prawym górnym ekranie. Najpierw obcinam piankę poliuretanową, żeby mógł swobodnie pokryć lepikiem klejącym papę. Także teraz mogę kontynuować z pokrywaniem papy. Miało to na celu, żeby mógł wykonać zakłady z papy na konstrukcję podnoszącą okno. Nie wykonuję grzania papy ze względów bezpieczeństwa. Nigdy przedtem nie robiłem takich prac, a nie chciałbym spalić dachu, który jeszcze nie do końca powstał. Takie prace zalecałbym raczej bardziej doświadczonym ekipom, jak to mówią, z ogniem nie ma żartów. Nie pokrywam też membraną, gdyż spadek dachu jest stosunkowo mały, około dziewięć centymetrów na metr, a przy szybkiej degradacji membrany na słońcu straciłem trochę zaufanie do tego typu pokrycia. Także pomimo tego, że koszt pokrycia papą jest kilkakrotnie droższy od membrany, finalnie zdecydowałem się na takie rozwiązanie. A z tego, co rozmawiałem z jednym z kolegów, papa ma też lepsze walory akustyczne od membrany, co może przy membranie skutkować większym hałasem z ulicy. Jestem jednak zwolennikiem rozwiązań dobrych, a też nie chciałbym potem niespodzianek, gdzie przy zamontowaniu płyt gipsowo-kartonowych w środku pomieszczenia nagle okaże się, że sobie tam gdzieś przecieka woda. Kiedyś miałem taką sytuację, finalnie wykończenie, wszystko pomalowane, na gotowo, a okazało się, że hydraulik naciął rurkę i kapało z góry na płyty. Trzeba było zdemontować płyty i praktycznie wykonać pracę od nowa. Jak widać na filmie, przybijam papę tylko przy górnej krawędzi, co teoretycznie mogłoby skutkować oderwaniem papy przez wiatr, jednakże nie będzie to miało znaczenia w przyszłości, gdyż na papie będą przykręcone kontrłaty, ale to w jednym z następnych filmów. A piętnastocentymetrowy zakład od góry plus grawitacja uniemożliwi przeciekanie wody. Przynajmniej takie jest założenie.
Ostatnia linia, tu już nie będę kleił z tego względu, że to ma być luźna, stara część domu i nowa część domu. Także tu tylko przykręcę śrubkami, ale najpierw sobie zaznaczę te listwy, gdzie, gdzie się one znajdują, żebym potem wiedział, gdzie kręcić, jak będę przykręcał listwę. Tu mam przeniesione, gdzie idą belki. Także teraz mogę zakrywać i nie będzie mi to przeszkadzać.
To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.